Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way.
Witam wszystkich serdecznie, ja jestem Verbel, a na serwerach testowych pojawił się bardzo fajny event, czyli Spektakularna Gloria, który za chwilę sobie omówimy. Generalnie taka ciekawostka, ten event był dostępny w grze w trakcie pięciu lat tylko jeden, jedyny raz i jest to bardzo fajny event, nie jest to jednak ten event pay to win, o którym myślałem. Nie ma żadnego opisu, ale event jest dosyć łatwy do ogarnięcia. E, tak naprawdę mamy misję, mamy nagrody, losowania i tyle. Także przede wszystkim misję. Zdobądź do stu przyzwań, by zwiększyć swoje szanse na wylosowanie przebudzonego bohatera. No i mamy łącznie sześć misji. Zaloguj się przez jeden dzień w trakcie wydarzenia. Odbieram, od razu mogę to odebrać. Mamy takie klucze właśnie, złoty klucz. Złoty klucz służący do otwierania skrzyń skarbów w wydarzeniu Spektakularna Gloria. Ten element zostanie automatycznie odebrany po zakończeniu wydarzenia. Druga misja to ukończ etap jeden trzy leśnego obłędu. To z Pippą, mega łatwe, Candy Crush, te sprawy. Zaloguj się przez dwa dni w trakcie trwania wydarzenia. Ukończ Labirynt Arkanów jeden raz, mega łatwe. Zaloguj się przez trzy dni w trakcie wydarzenia. No i na koniec ukończ etap jeden pięć inwazji cieni. To akurat może być wkurzające. Jeżeli tego jeszcze nie robiliście, to będziecie musieli w końcu tej inwazji cieni porobić. No i generalnie w ten sposób można zdobyć sto złotych kluczy. No i będzie można oczywiście za pomocą tych kluczy losować. No i generalnie taka ciekawostka. Ostatnio, dwa lata temu, był taki myk, bo generalnie mamy nagrody. I tutaj zobaczcie, że macie wyjątkową skrzynię. Po otwarciu wybierz jedną z następujących nagród. Dobra, może zrobimy to inaczej. Pierw omówię wszystkie nagrody, a dopiero powiem wam o tym myku. Także mamy kilka poziomów, łącznie sześć. Mamy skrzynię poziomu czwartego, no i mamy jakieś duperele typu powszechne żetony ulepszeń, niebieskie kamienie, tutaj pierwotne emblematy, pięćdziesiąt diamentów, tragedia. Skrzynia poziomu trzeciego, mamy już dziesięć magicznych esencji, dziesięć okruchów żywiołów, cztery kamienie fioletowe, no i emblematy wzmacniające, w sumie jeden. Skrzynia poziomu drugiego, dwieście mamy monet P O E, jeden zwój, no i skrzynia z wyborem emblematu po jeden. Skrzynia poziomu pierwszego dziesięć przynęt i dwadzieścia rdzeni żywiołów. Skrzynia specjalnego poziomu to już jest mega fajna sprawa, dwa i pół tysiąca diamentów, pięć kart astrologa i to można wylosować wiele razy, jeżeli będziecie mieli szczęście. No i wyjątkowa skrzynia, po otwarciu wybierz jedną z następujących nagród. Mamy przebudzoną Tailin, Eziza, Teina, Brutusa, Solis, Beidena, Belindę, Maetrię, no i Atalię. Można odebrać tylko jedną nagrodę. Generalnie ostatnio był taki myk, że można było tą wyjątkową skrzynię wyciągnąć tylko jeden, jedyny raz. No i generalnie przy setnym losowaniu, jeżeli nie wylosowaliście tej skrzyni wcześniej, to każdy miał gwarantowaną jedną skrzynię w dziesiątym, ostatnim multisamonie.
Nie mam pewności, ale podejrzewam, że skoro wtedy tak było, to teraz też tak będzie, zwłaszcza że gra ma troszkę więcej latek niż miała wtedy, że przy setnym losowaniu każdy dostanie taką jedną skrzynię gwarantowaną na zakończenie. Skrzynia poziomu czwartego to jest czterdzieści procent, trzeciego trzydzieści procent, drugiego piętnaście procent, pierwszego dziesięć procent, skrzynia specjalnego poziomu to trzy i pół procent, a wyjątkowa skrzynia to jeden i pół procent, więc teoretycznie nie każdy musi taką skrzynię dostać. Ale tak jak mówię, jeżeli zrobią tak jak ostatnio, to każdy przy setnym tutaj łącznie losowaniu przy dziesiątym multi-summonie za te złote klucze dostanie skrzynię. Zresztą to by było chyba sensowne, bo tak naprawdę zobaczcie, że połowa by dostała taką skrzynię, połowa nie i byłyby piski, byłyby krzyki, byłyby awantury. Ten dostał, ja nie dostałem, kolega dostał, ja nie dostałem i tak dalej. Więc co, na koniec sobie wylosuję, bo troszkę pogadałem. No i raczej lipa, bo każdy raczej chciałby mierzyć oczywiście skrzynię specjalnego poziomu i wyjątkową skrzynię. Też wyjątkowa, jeżeli będzie gwarantowana, to raczej skrzynię specjalnego poziomu jak najwięcej razy wyciągnąć. To by się przydało, ale generalnie event jest mega spoko, dwadzieścia osiem dni będzie trwał, czyli prawie miesiąc. Ja wam oczywiście bardzo dziękuję za obejrzenie tego filmu. Jeżeli macie swoje jakieś tam opinie na temat tego eventu, śmiało w komentarzach. Wydaje mi się, że właśnie będzie gwarant dla każdego, więc możemy tutaj chyba spać spokojnie. Życzę wam miłego, przyjemnego eventu, no i oczywiście przyjemnego tygodnia. No i do zobaczenia w kolejnych moich filmach.